Mm. Oh?
Hej, chłopaki! Jesteście podekscytowani mistrzostwami świata?
Oh?
Mówisz, że możemy zorganizować mistrzostwa w naszym mieście?
Aha.
To świetny pomysł! Jestem pewien, że Milo i Mitch nam pomogą. Oni uwielbiają piłkę nożną.
Aha.
Hej, chłopaki, czy moglibyście nam pomóc? Maverick chce zbudować boisko do piłki nożnej.
Oh?
Tak, żeby nasze miasto mogło zorganizować mistrzostwa.
Ho ho ho.
Masz rację, te miejsce będzie idealne na nasze mistrzostwa. Okej, rozegramy trzy mecze. Maverick zagra z Malcolmem, a Max zmierzy się z Mike'iem. I w ten sposób zwycięzcy przejdą do finału. Jesteśmy gotowi?
Wow. Hmm. Yay.
Maverick zwyciężył w tym meczu. Wygląda na to, że to Max wygrał. Maverick? Max? Teraz wygracie w finale.
Hmm. Oh.
Maverick, to było imponujące. Wygrałeś nasz turniej. Spisaliście się dzisiaj na medal. Dobrze się bawiliście?
Amalonga,
Nie ma nic lepszego jak wspólna gra z przyjaciółmi. Miłej gry, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Wow, co to jest, Mike? To mi wygląda na butelkę. Ciekawe, co jest w środku. To mi wygląda na mapę. Zobacz, jedzie Malcolm. Cześć, Malcolm.
Hello.
Zobacz, co znalazł Mike. To mi wygląda na mapę skarbu.
Ba-da-doo-da-da.
Mówisz, że powinniśmy tam pojechać?
Oha.
Okej, zaczynajmy naszą przygodę. Ciekawe, co kryje się pod tym znakiem X.
Ba-da. Peru.
Ha, te beczki blokują nam drogę. Chcesz je przesunąć, Mike? Co o tym myślisz, Malcolm?
Oha.
Okej. Tylko bądź ostrożny, Mike.
Ah.
O nie, te beczki zaraz się zawalą. Mike, uciekaj! Uff, mało brakowało, ale na szczęście udało wam się uciec.
Piriki.
Chyba ktoś specjalnie ustawił tutaj te beczki.
Ba-da.
Tak czy inaczej, ruszajmy dalej.
Hello. Medu-ba-da-ba.
To mi wygląda na miejsce zaznaczone na mapie X-em, a skarb pewnie jest ukryty w tej jaskini.
Ah.
O nie, kolejna pułapka! I co teraz zrobimy?
Ah, ba-da-ba.
Potrzebujemy pomocy z zewnątrz. Poprośmy Mavericka.
Oha.
Hej, Maverick, mamy kłopoty.
Na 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 na.
Malcolm i Mike wyruszyli na poszukiwanie skarbów, ale niestety wpadli w zasadzkę. Są teraz uwięzieni w sieci.
Ma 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 ma.
Ktoś celowo zostawił tę pułapkę, żeby nikt nie dobrał się do skarbu.
Ba da ba.
Jedźmy na pomoc!
O, tam jest Mo! Powinniśmy go poprosić o pomoc. Hej Mo, jak tam rybki?
Minima?
Maverick jedzie na pomoc Malcolmowi i Mike'owi. Byli na poszukiwaniu skarbów, kiedy wpadli w zasadzkę. Teraz musimy ich uwolnić. Czy nam pomożesz? Doskonale! Zatem w drogę! Już dobrze, chłopaki. Maverick i Mo przybyli z pomocą.
Hola.
Mo, ty podniesiesz siatkę, a Maverick wydostanie naszych przyjaciół spod niej. Tak jest! Udało się! Lepiej trzymajmy się razem, w razie gdyby czekało na nas więcej pułapek.
Hey.
A co tutaj mamy?
No, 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 no.
Chwila, moment. Chyba Malcolm ma podejrzenia co do tej skrzynki.
Ah.
Zgadza się, Malcolm. Tam na górze jest ogromny głaz. Pewnie spadnie na tego, kto będzie chciał otworzyć skrzynię. Chyba że...
Ah.
Mo, zabrałeś ze sobą wędkę? Malcolm ma pomysł. Użyj swojej wędki, żeby ściągnąć skrzynkę tu do nas. Prawie ci się udało. Spróbuj jeszcze raz. Jest! Mamy ją! Dalej, przyjaciele, pomóżcie koledze. Wow! O mały włos od tragedii! Miałeś rację, Malcolm.
Ba-da-doo-da-da.
O mój Boże, tylko spójrzcie na to! Cztery złote monety! To się nazywa prawdziwy skarb!
人気の子め。
Idealnie, po jednej dla każdego. Prawdziwi z was poszukiwacze skarbów. A teraz pora wracać do domu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku! Hej, chłopaki! Hmm, straszne to miejsce do kampowania wybraliście. Marty i Mia rzucili wam wyzwanie, że nie dacie rady spędzić tutaj jednej nocy? Hmm, to faktycznie będzie wyzwanie. W ogóle się nie boicie? Twierdzisz, że Milo się boi, a ty nie? W takim razie wygraną macie już w garści.
A co to było?
Oh.
Słyszeliście to?
Mmm. Anbo bibi.
Cokolwiek to było, uciekło. A może powinniśmy zawiadomić Mavericka, co?
Oh. Lili mali babo.
Ależ to był skok!
Oh. Ha.
Wybacz, że przeszkadzamy, ale Mo, Milo i Mitch potrzebują twojej pomocy.
Huh. Oh. Da.
To właśnie oni dzwonią.
Huh. Huh.
Mike, Maverick chce, żebyś pomógł mu złapać ducha w lesie.
Huh. Ha.
Chłopaki, Maverick i Mike są tu, żeby wam pomóc.
Hey.
E, to pewnie tylko wiatr. Widzieliście to? Co? To chyba jakieś zwidy.
Masz rację, Maverick. Musi być jakieś wyjaśnienie tego zjawiska.
Hmm.
A czego teraz szukacie?
Ba da ba.
Myślicie, że ktoś tutaj stroi sobie żarty?
Huh.
Zobaczcie, to Mia!
Bagu!
Whoa.
Mia, muszę przyznać, że udało ci się wszystkich nabrać.
Ha ha.
Mia, na pewno przyleciałaś tutaj sama? A więc, co to było? To tylko Marty!
Ha ha. I'm a
Oh!
Ba-da-woo. Na ba ba.
Nauczyliśmy się dzisiaj ważnej lekcji. Kiedy zrobi się komuś żart, trzeba się do niego przyznać.
Oh!
Ha ha.
Mini mani babo.
Kolejna zagadka rozwiązana! Dziękujemy wam za pomoc, przyjaciele. Do zobaczenia następnym razem!
Oh! Ah! Huh? Blue! Bagu!
Hej, Mia!
Hey!
O, bawisz się w chowanego?
Oh, mi mamo!
Bawisz się z Mo? Hm, ciekawe, gdzie on się schował.
Hey! Ha ha! Huh.
Hej, Mo, gdzie się schowasz?
Ah! Ha! Hmm! Ah! Ha ha!
Okej, odliczanie skończone. Szukamy! Wygląda na to, że Mo znalazł jakieś bardzo dobre miejsce.
Ha! Uh.
Hey.
Hej, co się stało? Na ścianie jest coś napisane? Może to jakieś zaklęcie? Nic nie widzisz i się zgubiłeś? Lepiej poprośmy o pomoc.
O! O! Ej!
Hej, Mia! Mo zgubił się w jaskini.
O! O!
Tak jest, Maverick na pewno nam pomoże.
Huh.
Hej, Maverick, grasz sobie w koszykówkę?
Ah. Ah.
Chyba będziesz musiał skończyć wcześniej, bo Mo zgubił się w jaskini.
Oh.
Pomożesz nam go znaleźć?
Ma ba ba. Ha. Hmm? Ah.
Poprosisz też Malcolma o pomoc?
Ha. Ha.
Oczywiście, przecież Malcolm to detektyw. Zatem ruszajmy do akcji. Hej, Malcolm, szukasz skarbu?
Ba.
Maverick potrzebuje twojej pomocy. Mo zgubił się w jaskini.
Ha.
Potrzebujemy twoich detektywistycznych umiejętności. Pojedziesz? Doskonale, dziękujemy.
Ah.
Hmm.
Hey.
Kukula.
Wciąż tam jest?
Oh.
Okej, zatem wjedźmy do środka i go poszukajmy.
Ah. Ah.
Mo, jesteś tam?
Eh. Huh. Manomo.
O, o.
Oh. Eh. Ah.
Robi się coraz straszniej.
Uh.
Czy cokolwiek tu widać?
Bima. Mama ba.
Sądzicie, że te zaklęcie na ścianie sprawi, że kryształy znowu zaczną świecić?
Come on.
Okej, warto spróbować.
Hmm.
Wow, to podziałało!
Oh.
I znaleźliśmy Mo. O nie, chyba te zaklęcie wciąż działa. Lepiej szybko stąd zmykajmy.
Oh. Uh-huh. Oh.
Wow, mało brakowało do tragedii. Ciekawe, skąd wzięły się tamte pułapki.
Na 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 no no. Ah.
Tak, ta zagadka będzie na kolejny odcinek.